Niezwykle cennym narzędziem jest taki mikser młynek kielichowy. Działa on na takiej zasadzie, że wsypujemy zawartość, którą chcemy zmielić, przyciskamy przykrywę i młynek uruchamia się, mieląc wszystko dokładnie. Korzystam z takiego z dwoma końcówkami. Tutaj mamy cztery ostrza. Wsypuję do niego przyprawy, ale też nasiona takie jak siemię lniane, jeżeli chcę uzyskać gładką, jednolitą konsystencję. Jest też druga nakładka, która ma dwa ostrza i ona świetnie się sprawdza, jeżeli chcemy mieć mieloną kawę, ale nie na proszek. Świeżo mielona kawa ma zupełnie, zupełnie inny smak. Nawet z takiej niższej jakości kawy robi się bardzo ciekawe doznanie. Pieprz również, a siemię lniane warto mielić raz na tydzień, nie rzadziej niż raz na miesiąc. Zmielone siemię lniane trzymam w lodówce lub zamrażalniku, żeby się nie utleniało. I teraz zmielimy siemię lniane. I tak w kilka sekund mamy zmielone siemię lniane, które jest dużo bardziej odżywcze od tego zmielonego w sklepie. To na półkach sklepowych szybko się utlenia. Tutaj mamy świeże, które następnie chowamy w ciemne miejsce do lodówki albo do zamrażalnika. Stosujemy łyżeczkę lub dwie dziennie przez całe życie.